Kraina Lego Ninjago. No, przyjacielu, to nie, że dzisiaj fajny dzień? Tak, jest piątek. Jutro Bartosz z Klocków jedzie do Lądka. Do miasta Lądek Zdrój. Jak myślisz, zabierze nas i będzie na przykład film Sekretne życie minifigurek Lego dwa? A może jeszcze sezon zrobi?
Ja myślę, że nie. Już raz mu obciach zrobiliśmy.
No, też tak myślę, chociaż mnie przy tym nie było.
Przecież nas też.
A ja byłem w pudełku.
A my byliśmy na górze, na szafkach, na, na, na właśnie tutaj.
E, no, myślicie, że zrobi? Myślicie, że nie zrobi? Ja tam myślę, że zrobi. Dziś jest piątek, nic się nie może zdarzyć, bo w końcu są wakacje i wszyscy siedzą przed telewizorem. Czy tam coś w ogóle. Dzisiaj jest premiera nowego, nowego, nowego Spidermana, Spider-Man Far From Home.
Obejrzymy sobie.
Przecież nie ma u nas kina ani telewizora. Musimy iść do Ninjago City.
Wiecie, ja bym...
Ja bym tutaj poszedł właśnie do Lego City, bo tam jest najlepszy internet i najlepsze kino właśnie w mieście.
Ja też popieram. A w ogóle mamy pieniądze na bilety?
E, e, jesteśmy spłukani. Zielony ninja nam nic nie daje.
Właśnie, to po co my z nim pracujemy?
Dobrze, Zane, dobrze, też e, tak samo myślę. Ale co wy? Za co ma nam płacić, jeśli się przecież nic dzisiaj nie zdarzy? Tyk. A, na klocka, na klocka! Jednak się coś dzisiaj zdarzy, jednak się coś dzisiaj zdarzy. A, formować szyki, formować szyki! Do ataku, do ataku! Idę pierwszy. A masz moim nunchako. Dobra, może tutaj?
<laughs> Łaskocze.
To nie ma łaskotać. No to z głowy. Uwaga. A. Au. Jay, ty masz taką silną czachę?
Dobra, nie mam pojęcia, kim ty jesteś, ale mierzyliśmy się już z o wiele innym złem i gorszym i jeszcze innym.
I ja. Pff.
Ech, co jest? Ja.
Pff. O nie! Cole! Jay! Szybko! Idź do Leloida! Dobra. Kukuryku! Tyk!
Pi, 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 pi.
Tyk.
Orientuj się, bo strzelam. Piu.
Aż mnie przewróciło. Tyk. Ach, kolejne karaluchy. Dobra, Kaj, zadajesz pierwszy cios. Hija. I pff. A, a, on ma rękawice nieskończoności. Ma cztery kryształy. Szybko. Czerwony ptaszku. Zabierz kryształ. Zabierz. Ale gdzie? Szybko, gdziekolwiek. Kokoryku. Dobra, tylko jak ja mam go wziąć, jeśli ja nie jestem minifigurką i nie dam rady go wziąć? Szybko, postaraj się. Dobra, a jak ten gość się w ogóle nazywa, ta wielka minifigurka? E, Thanos, a co? A, bo chcę wymyślić dobre przysłowie. <clears throat> Uwaga, panie Thanosiku Frenciku. A, o nie, mój kryształ. Do zobaczenia. Kukuryku. Tyk. Nie. Kryształ. Power Man. Sezon drugi. Odcinek szósty. Thanos. A, ale wczoraj im dopiekliśmy. Doklockowaliśmy. A, tęskniłem za tym twoim poprawianiem. Dzięki. A, skończyliście naprawiać ten portal? E, prawie. Zaraz będzie zmiana. O nie, tylko nie zmiana. O, za to my kończymy sprzątać. No, w pewnym sensie. A Bricksy? Bricksy też kończą. Super. A, ale fajnie. Dobra. Cieszę się, że was widzę, chłopaki. Nie wiecie, ile się u nas na szafkach działo. Po prostu tak było fajnie. Wiecie, że naprawdę na, też na chwilkę Rex stał się dobry? Co? Naprawdę dobry? No, tak na serio, tak naprawdę dobry. Ja. Ale dziwnie. No właśnie. O, było naprawdę przygoda niezła. Przygoda niezła. Przez dwa lata naprawdę byliśmy tacy? Naprawdę byliście tacy. Wow. A nam to zleciało po prostu jakby był jeden sen. Ciekawe, czy dziś się coś zdarzy. Nie. Dzisiaj są wakacje. Dzisiaj mamy w końcu urlop. Jupi! Urlop! Urlopik! Urlopik! Nic się nie stanie. Urlopik! Urlopik! Zaraz coś się jednak stanie. Uwaga! Zebrać szyki! Zebrać szyki! Coś się jednak dzieje.
Ach. O Boże, to mój przyjaciel. Czerwony. Czerwony. Angry Birdcie. Angry Birdcie. Ach. Cześć, Indiana Jonesie. Angry Birdcie, co się stało? Co się stało? On, on przybył. Thanos. Thanos przybył. To, co jest obok mnie, to kryształ. Kryształ nieskończoności. On ma ich już cztery. Nie pozwólcie, by zdobył ten. Ach. Angry Birdcie! Angry Birdcie! Angry Birdcie! Angry Birdcie! Czujesz jego tętno? On jest z plastiku, nie czuć jego tętna. Psz. Psz. Dobra, żyje. Widocznie zmęczyła go ta teleportacja. Co to za Thanos, o którym mówi? Thanos. Jeśli wrócił i ma cztery kryształy, światowi nic nie pomoże. Szybko musimy brać. Musimy wszyscy... Musimy jakoś po prostu naprawdę chronić tych dwóch. Ale co to jest za Thanos? Od wieków pragnie zdobyć wszystkie kryształy, by połowa ludzkości przestała istnieć, jak, pstry, jak pstryknie tak. Super. Fajnie, fajna opowieść. Czyli te jego wojska i w ogóle Rex to był od niego? No, wszyscy. Całe zło. No, nie całe, nie całe, no, no nie całe, ale większość. Dobra, muszę trochę pomedytować. Um, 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 um. Dobra, pomedytowałem. Długo to nie trwało. Tak, zobaczyłem wszystkie wyniki nadchodzącego starcia. Ile tego widziałeś? pięć tysięcy czterysta. Ile razy wygraliśmy? Raz. Super. Czyli pewnie to ten raz. A możemy dalej balować. Musimy obmyśleć plan. Plan, mówicie? Ach, jakbym po prostu mógł wam w do głowy wpojąć, kim naprawdę jest Thanos. Ja mogę. Macie w głowach. Aż taki straszny. Szybko! Formować szyki! Uwaga! Cień! Woda! Lego! Ogień!
No i chyba tyle. Ja nic nie mówię, bo nie mam. Dobra. Dobra, zrobimy tak. Ja mam plan, ja mam plan. Zaraz. To ma mieć plan lepszy. Ja mam lepszy. Dobra, zróbmy tak. Ja będę, ja mam o wiele lepszy plan. Zrobimy to, co ja chcę i jak zwykle uratujemy. Uratuję świat. Tak, w ogóle ty go nigdy przecież nie uratowałeś. No, ostatnio uratował przecież w pierwszych Powermanach uratował yy, świat Zielony Ninja P D L. Tak, patrzcie na mnie, to ja jestem bohaterem. Yy, tak, ja byłem świadkiem. Ach. Dobra, klocku, ja mam lepszy plan. Tyk. No tak. Faktycznie jesteś dużą minifigurką, ale ty jesteś taką bardzo dużą, wyjątkowo dużą. Nie widziałem większej. Jesteś naprawdę dużą. Cichaj. Dobra. <clears throat> Ile ważysz? Aha. Dobra, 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 dobra. Więc co? O czym chcesz, o czym chcesz gadać? O McDonaldzie? Tak, wiem, też lubię McDonalda. Cza, gdzie są pozostałe kamienie? A, kamienie! Kamieni u nas na ziemi jest sporo. Są nawet na plaży, są różne kamienie. Zapytaj geologów. Oni się naprawdę znają na tym najlepiej. A nie o kamienie, tylko o kryształy nieskończoności. A, kryształy! Kryształów szukaj w jaskiniach, bo ich jest naprawdę dużo w jaskiniach. Jeśli chcesz, mo, są też kryształy na pierścionkach, albo kryształowe pierścionki, jakieś medaliki. A, kryształy te, które mam na ręce. A, one się świecą, czyli pewnie chodzi ci o latarki, albo po prostu o coś, co się świeci. Mamy tutaj takie rzeczy, które się nazywają żarówkami, latarki. E, naprawdę bardzo przydatne. Można oświetlać nimi ciemność. Kup sobie. A, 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 a. Dobra. Ludziku. Jak ty mnie nazwałeś? Ludziku. Nie nazywaj mnie tak. Dobrze ci radzę. Ludziku. Mam moce, o których ty nawet nie śniłeś. Więc zejdź mi z drogi i powiedz grzecznie, gdzie jest kamień nieskończoności. A ja cię zmiotę. Zaraz ci pokażę, że nasze moce dorównują twojej. Dobra, teraz! Szybko, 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 szybko! O, super. Dobra. E, panie Strange, zabierz pana Gandalfa gdzieś. Dobra. Pyk. A my tu sobie tak stoimy i dla nas nie ma żadnej roli. Ach. I co? Działa. A widzicie, to był mój plan. Dobra. Dobra. Dobra, panie K.
Wiecie, pomóż mi zdjąć rękawicę. Tak, ale wiecie, ta sytuacja wydaje mi się bardzo znajoma. E, tak, z Avengers Infinity War. Tam Avengers się zawiodli, zawiedli, ale my jesteśmy Bricksmeni i Powermeni. My e, nie zawiedziemy. To prawda. Strzelaj. Ty nie gadaj, tylko strzelaj. Okej. Piu, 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 piu. Dobra. Dobra. A, wyrywa mi się. Dobra, e... Mm, panie Katy, musisz ściągać się, muszę pomóc. E, rok, rok, jak za starych dobrych czasów, nie? No tak. A, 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 a. Puh, masz twojego Bricksa. O Boże. Bricksie, Bricksie, nie! A, o, a, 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 a. O Boże, chodź mi, chodź mi tu pomóc, Hightmanie. Dobra, dobra. A może ja ci strzelę, ha? Hightmanie, Hightmanie, nie, nie, niech ktoś mi pomoże. A, piu. A, a. Moja tarcza. Ja. Psz. Dziwnie tkwię bez ruchu. A, on odebrał mi moce. A. Ja. A. Dobra. Ja nie zawiodę. Nie zawiodę. A. Mój kapelusz, mój bat. Tak, kryształ. Tak, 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 ja, tak, tak. Brakuje jeszcze jednego. A, piu, piu, piu. A, piu, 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 piu. A, uderzyłem go, uderzyłem go. I co mi zrobisz, Thanosiku? A, co mi zrobisz? Ja.
Aha, i po twoim młotku. Wcale go nie potrzebuję już. Co? Ale to znaczy, że... Piu. Ała, chyba się przykręcę i położę na twarz, będzie mniej bolało. Ach. Ja... Cz, cz, cz. Piu. Ach, a wiesz, mnie, mnie tak niełatwo pokonać. Wiem. Cz, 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 cz. O nie, to już szaleństwo. Ach. To naprawdę potrzebują pomocy. Ale pani Strange, przecież to chyba nie jest dobry pomysł, byś przychodził tutaj. Piu. Och, z kryształem nieskończoności. O nie. Piu. Ach. Tak. Ostatni z kryształów nieskończoności jest mój. Ach. Nie. Panika. Zakończmy to. I piu. Ostatni z kryształów nieskończoności jest mój. Historyczna chwila. Zbyt wielka moc, szybko! Ja. Przecież nawet żeś go nie dotknął. Trzeba, trzeba było celować w rękę. Nie! Wygraliśmy, przegraliśmy. Jak? Hmm? O Boże. Co o Boże? Zrobił to Bartek. Nie było innego wyjścia. Ugh. Ugh. Cieszyłem się, mogąc walcząc, mogą, mogąc walczyć u twojego boku. Ugh. Pamiętaj o mnie, Indiana Jonesie. Nie, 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 Angry Birdsie, Angry Birdsie. Przegraliśmy. Okej, ja już mam wszystko. Włoski miecz, idę zabić Thanosa. Zaraz. Rozklockować. Wiem, zaraz. Bartek? Co? Trochę dziwnie się czuję. E, e. A, weź to. Nie, nie, i nie chcę. Ja nie chcę też, nie chcę umierać. Ja nie chcę umierać. Ja jestem na to zdecydowanie za młody. Nie. Wytrzymaj. Nic ci nie jest. Ach, naprawdę? Tak, spokojnie. Ach, ach.
Ach, przepraszam za to, co zrobiłem w drugim sezonie Bricksmenów. Ach. Nie. Nie. Ach. Udało się.